Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku Trollowania fivem, a to jest lista trzech ostatnich subskrybujących. Jeśli chcesz się na nich zabić, zostaw subika i łapeczkę. A ten osobnik wygrał menu z tamtego odcinka, zgłoś się do mnie na P W na Discordzie. A żeby wygrać moje menu, trzeba po pierwsze zostawić subika, po drugie zostawić łapeczkę, po trzecie zostawić komentarz z gotowej ze swoim Discordem, po czwarte wbić na mojego Discorda. Dobra, dobra.
Dobra, nie, to, to nie, to mi musisz dać, wiesz.
No to nie. Ty kurwa, znasz Alberto?
Na początku kaska, muszę przeliczyć, sprawdzić.
Znasz kurwa, znasz Alber- Alberto kurwa?
Kurwa, chłopie. A jakiego Alberto, kurwa, ten?
Alberto.
Dwutakt, Albert, to dwutakt.
A kurwa, chłopie.
Mogę ci zacytować jego tekst.
Tak.
Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończyłem balet. O kurwa, nie trafiłem, bomba na banie. Ja pierdolę, ale I'm star, ale I'm star.
Oj, bo jeszcze zostawimy, chodź.
O! Leci śpi.
Rzuć mi się. Weź go tak zanim pod...
Śpi.
Śpi jeden. Ale to ja go rozwaliłem. Ty, mam plecy chyba.
Śpi.
Jeden został, jeden, ale weź mi tam zostaw jednego, zostaw mi jednego.
Ty dobra, poddaj się, mordo, nie masz szans, kurwa, nie oszukujmy się, nas jest dwóch, ty jesteś sam. Myślisz, że ja nie wiem, gdzie ty kurwa jesteś, poddaj się, podnieś ręce.
Zo- zostaw mi jednego.
On się poddał.
No co?
Kurwa, wsiadasz do bety, wjedzie, idzie za mną.
O, robimy rol.
Chodź do mnie, chodź do mnie. Podaj, idziesz z nami, idziesz z nami. Weź go tam pilnuj i wsiadamy do bety, kurwa. Za zero, poświćcie!
C
Wsiadaj.
Dobra, luz, luz, siadaj, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj szybko.
Wsiadaj, Messi.
Dobra, wsiadam.
Wsiadasz, wsiadasz, wsiadasz.
Czekaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden, bierzemy go na napad.
Jeszcze jeden bie...
E, e.
No napad go. Ej, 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 podaj się. Ej, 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 mordo, mordo.
O, policja, policja!
Ej, kurwa, swatowcy, swatowcy, wsiadaj, wsiadaj.
Uciekamy, uciekamy. Sio, sorry.
O.
Ej,
Nie no, tak to nie.
<laughs>
<laughs> Słuchaj. Byku, słuchaj.
nie no.
Oba.
Sorry, kurwa, przez przypadek ich potrąciłem.
Byku, z tyłu, słuchaj. Mamy dla ciebie propozycję nie do...
Bo ponton. No.
Po prostu nie do odrzucenia. Robimy...
Mhm.
Jedziemy teraz na sklep.
Mhm.
Do swojego kieszonkowego, które dostałeś od mamy w zeszłym tygodniu. Kupujesz nam tak.
No.
Dwie fajki, picie i, i oraz chleb. Jesteśmy dogadani, okej? Czy zostawiamy?
Mhm.
Nie, no dobra, idziesz na napad, żartowaliśmy.
I to. No właśnie, dawaj.
Mhm.
Ale i tak, chodź, chodź weź i...
Tylko nie zakuwajcie.
Spoko, my będziemy zakuwać oczywiście.
Luz, luz, chill.
Ty! Napad, przed chwilą był napad, trzeba czekać, no to leci tafik.
Oj chuj.
Nie, nie strzelaj mu, nie, on jest spoko, spoko.
O, dawaj chleb, dawaj, a no dobra, to...
Ale właśnie, kupujesz nam chleb i picie za to.
Właśnie.
Za te kieszonkowe.
Kurde, za...
Wiem, że ukradłeś z mamy, mamy z portfela.
Właśnie, było widać.
Wiem o tym.
Dobra, daj nam y, to tak. Zdrapkę nam kup, zdrapkę nam kup. Dwie zdrapki, słyszysz?
To nie chcesz, nie chcecie ten?
Dwie zdrapki, dwie zdrapki.
Albo dwie zdrapki, zostajemy hazardzistami. Wiemy i tak, że ukradłeś mamie z portfela, więc no, się spowiadaj teraz.
Właśnie, szybko, szybko, fast, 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 bomba w oko, bomba na banie.
Szybko, szybko.
O, czekaj chwilę, nie trafiłem, bomba na banie.
Ale nie, nie, no co go bijesz, lamusie?
Tylko raz, tylko raz, tak żeby poko...
O. O, ale się bekło.
O, kurwa.
O, stary.
<laughs>
A ty wolisz, czekaj, czekaj, słuchaj.
No.
Jose, Joseph Bratan czy Alberto?
Co?
Joseph Bratan, Alberto.
Joseph Bratan czy Alberto?
No, Alberto.
No i dobrze, prawilna, kurwa. Dobra, daj zdrapkę mi jedną, kurwa, drugą zdrapkę dla niego i kurwa się rozchodzimy.
Totalnie, miejska dżungla, pies zapina kumpla. A, jak pójdź, jak ten, wiesz, jak nic nie siądzie dobrego, to dostajesz czapa, wiesz, o co
Tak, ja nie kupiłem tego gówna.
Do, no wiesz, o co chodzi.
chodzi?
<laughs> No.
A mi drugą.
No.
Ja biedny jestem.
Dobra, daj. W pisie to mamy, dawaj kurwa ten, zdrapkę.
Teraz ten. Teraz to zauważyłem.
Dzięki za zdrapkę.
Dawaj jedną tę zdrapkę, zobaczymy, czy wygrywasz, to jest drill, to jest drill, wiesz, o co chodzi?
Dobra, dwa koła, dwa koła wygrałem, ale to chyba słabo.
Nie, to za, dobrze, to jest, zobaczymy jak umie.
Taki tak plus.
No właśnie, to musi być przynajmniej plus,
Dobra.
Jaki numer buta?
dawaj mi. Numer but, I D siedemset sześć, no.
Roman.
Dobra.
Mm, numer buta się mówi.
A, sorry, nie, ja nowy jestem.
Jaki kurwa numer buta?
Albo pompki to.
Dobra, pompki. Ile masz jedynek?
Słuchaj. Słuchaj.
Ty przyjechał Lamborghini! Ej! Wygrałeś? Messi. Ty wiesz, że on w ogóle piłkarzem jest?
A jak się, jak się z tego?
No base space, base space.
O, wiesz co? Mordo.
<laughs> Nie.
Niestety, byku.
Bomba na banie, kurwa!
Nie, ej, tak to nie. Niestety muszę, muszę niestety.
Bomba na banie, kończymy balet.
Nie.
Strzelaj.
Szybko wyłapał na ryj.
Nie strzelaj.
Bomba
Ej, bomba na
Nie.
na banie.
banie, kończymy balet. <laughs> Najlepszy
Co?
Ale tak bez powodu.
budzik, syreny nad ranem. No a nie?
Nie no, inicjacja była rozpoczęta słowna, nara.
<laughs> Aaaa!
Kamery Ola mają.
Ej, chłopaki, bombicie się?
Jakiego?
Bombicie się, chłopaki?
Co? Co?
Bombicie się? Ta, ta, ta?
Rozwalić ci.
Rozwalić się? Szybko wyła- chcesz szybko wyłapać na ryj?
Leży jeden. Łatwo. Dobra, przynajmniej leży.
Szybko wyłapali na ryj! Bomba na banie!
O, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dziecko, dziecko, dziecko! Podręczniki do szóstej klasy kup, podręczniki.
Szybko wyłapali na ryj! Bomba na banie!
No właśnie, mierni.
Kończymy balet! Najlepszy budzik, syreny nad ranem, dobra.
Tego zostaw, tego zostaw. O, jeszcze kolejny.
Gdzie masz podręczniki od szóstej klasy, kolego?
<laughs> A gdzie opór zgubiłeś, kolego?
Schowa schowane w szafie twojej matki.
O, gdzie podręczniki od szóstej?
Schowane w, w szafie twojej matki.
Ty bombią! Kolejni, kolejni! Jeden bojówkarz wyłapał na ryj. Kurwa, to jest dwutakt, rozumiesz to? Miejska dżungla.
Czemu ty zmiar y, lata z Golden?
Mierni po prostu, kurwa, jesteście. Mierni jesteście.
Nie wiem, jeszcze Hydromenu, naprawdę, koksem.
Dobra, mierni jesteście po prostu, poćwiczcie.
Super jesteś, tak.
Ale miernoty poćwiczcie na tym W L O F-ie, serio, totalnie.
Dobra. Miernota, kurwa, szybko wyłapał na ryj! Bomba na banie, kończy balet, kurwa.
<laughs> R D M-ie poćwiczcie, oh shit, man.
No i- Dobra.
R D M-ik nie dla was, byku.
A ty co, kurwa, wypierdalaj stąd.
Już leży, leży, dawaj, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Lutuję ich!
No ale wsiadaj, bo policja jeszcze.
Kurwa, ja tu lutuję typów i je spierdalamy. Ała! Ej, dobra, chodź wyżej, wracaj, wracaj, wracaj. Roberto Pepsi, stój, Roberto Pepsi, nie bądź taki, kurwa. Ej, chłopaki, ścigacie się? Ej, nie strzelaj, Roberto Pepsi! Roberto Pepsi! Wsiadaj, Roberto Pepsi! A!
<laughs> O, bo ty admin. <laughs> Ja już mam pana.
Kurwa! Masz bana? Dostałeś bana?
Nie, nie, nie mam, ale <laughs> pewnie dostanę.
Dobra, dominujemy ten serwer, kurwa!
Uciekaj. Dominujemy. W L O F podbity, o.
Sia, poda się!
<laughs> R D M pewnie.
Sia, podajcie się!
Byku, jestem medykiem.
Drugi też. W chuju to mam, że jesteś medykiem.
Zjeb kretyn i chuj ci w życie, spoko. Dzięki.
Wracaj,
No dobra.
Wiesz, że nie możesz medyka na służbie porwać?
wchodzisz do auta.
No dobra.
A wiesz, że w picie mam twoje zdanie? Idziesz, medyk, z nami.
Okej.
Wsiadasz.
Dobrze.
Dostałeś bana?
Siadam.
Ta.
E, ale gdzie? Do czego?
Wsiadasz, kurwa, debilu
Jednemu tubę
Ale do
jebany, albo ci łeb...
wywaliłem.
czego?
Do kurwa brabusa czego?
W aucie.
Zaraz cię rozjebie, kurwa.
Dobra, i już! Uspokój się, spo...
Nie, kurwa, nie ma, uspokój się.
Dobra, lecisz na majory, byku, frajerze, głupi. Mam wszystko nagrane, frajerze.
No i dobra, gdzie lecę, gdzie lecę, gdzie lecę, gdzie lecę?
Jeden taką tubę wyluł.
Gdzie lecę? Dobra, weź tam lecisz, kurwa.
Będę miał na frag movie. <laughs>
Nagrałem to, kurwa. <laughs>
Co? <laughs> Git. Siema, yo.
Siema, yo.
Siema O G Balla, ale zajebiste auto macie.
Oh, sorry.
Siema detektyw, siema detektyw.
Yo.
O, jo, znają mnie. A ciebie nie znają, gerwazy. A go znasz?
Siema.
Ej, weź powiedz coś.
Co tam?
Znasz go?
Siema Gerbek, siema Gerbek.
O, zna go też, aju!
Wyty.
Ej, dobra, dawać, nagrywamy odcinek, chodźcie.
Nie.
A macie klamę dla mnie? Ej, halo.
Chłopie, ja też gram na cheatach.
Grasz na cheatach, to daj klamę.
Dobra.
Dawaj klamę mi, bo on nie może, bo to nigga gay.
Aha, taki jesteś?
No.
Zaraz ci tapa sprzedam, pa, leci tapik.
Kurwa mać, nie da się.
No widzisz, mówiłem, że się nie da gerwazy.
A,
Wsiadajcie to, kurwa.
Ten serwer to gówno.
No plus jeden, dobra, wsiadajcie, robimy, kurwa, wesoły autobus. Weź gerwazy wysiąść na chwilę. Wsiadajcie. <laughs> Wjebie się z nimi w stację, weź wysiądź.
Autobus bierzemy, czy co?
Wysiądź. Kurwa, zaraz wrócimy po Gerwazego, dobra? O kurwa!
No to o kur...
<laughs> <laughs> No, nie no, myślałem, że nie masz cheatów, to taki prank był i co prank bro, yo!
Ale żart, nie?
On, a ten drugi cheatów nie ma, to sobie nic spierdalamy, siadaj, jedziemy, jedź, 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 jedź.
Chyba źle myślałeś. Ara.
Jedź! Co jest?
Siema, co tam? Ej, halo, bojówkarzu.
Chcesz szybko wyłapać na ryj?
Dawaj go, muszę się.
Ty, ale bojówka. Jaki on miał nick? Kurwa, zapomniałem.
Dawaj, szybko wyłapany rybny.
A ja nie wiem, jaki on ma nick. Gdybym ja wiedział, czekaj, jaki on ma nick?
Oczywiście, że chcę.
Co jest? On ma nick?
Lecimy na co?
Nie widzę.
Widzę.
Ej, Nygusie.
Oczywiście chcę szybko bombę na banie. No da.
Szybko bomby na banie, dawaj.
sto osiemdziesiąt pięć.
To zatrzymuj się.
Nic nie widzę, debile.
Zaraz, kurwa, bomba na banie będzie.
Zatrzymuj się.
A ja nic nie widzę, tato.
No to dawaj, kurwa.
Ta, już bomba na banie.
Dawaj, dawaj, świrze.
Dobra, da- ty z nimi, bo ja nie mam klamy. Dawaj. Dawaj.
O ty kurwo. Ej, ała!
No i co, kurwa? A, to niezły.
Pierdalaj, cwela, dobrze.
Ja was
Dobrze! Jazda z kurwami, jazda, jeden dead! Jeden śpi,
Oni mi nie umieją trafić.
To niezły, kurwa, to.
drugi śpi!
widzę. Nie widzę.
Jazda kurwy, jazda, poćwiczcie, szybko wyłapali na
A ty już leżysz?
Dobra, jalla, jalla, jalla.
ryj! Bomba na banie, kończy balet, a
Zapomniałeś godmoda włączyć.
Nie widzę was.
co to jest za pedał?
Ej,
Poćwicz,
To
ja nie was
poćwicz, poćwicz.
nie, to nie, nie.
debile.
Nie.